Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w ten słoneczny, widać, że jest słoneczny, poranek. Zaczynamy go od przygotowania pudełka dla Sonu, bo jedzie dzisiaj na wycieczkę, więc tak, przygotowania, czas start i już. To się robi, jak koreańskie dzieci mówią, że chcą śniadaniówkę do szkoły, dlatego właśnie w Korei są stołówki powszechne, bo jakby tak trzeba było codziennie rano, to by był horror. Ale tak, właściciel śniadaniówki już wstał i mamy tutaj kulki ryżowe, kiełbaski z pororo, jabłuszka i borówki. Poprawiane są brokuły. Brokuły są zjadane na bieżąco. I pomidorki. Zaraz tu będziemy doładowywać. Kulki są, nie wiem czy to widać, z mini rybkami, żółtą rzodkiewką i algami. Dobre?
Mhm.
To subcio. Sonuś, gdzie jedziesz?
Przedszkolu.
Do przedszkola? Na wycieczkę?
Tak. Wycieczkę.
Wycieczkę z przedszkola. Dzień dobry, siemanko. Dojadam rzeczy z Sonu śniadaniówki, które mu się tam nie zmieściły i się szykuję. Jedziemy dzisiaj do stolicy. Dzisiejszy vloguś, jak pewnie było już w tytule, to będzie vlog z moich przygotowań do pracy. Jest już godzina dziewiąta, więc ja tutaj nie gadam za dużo. Będę się teraz szykować i pojedziemy do Seulu robić zdjęcia. A może w drodze Wam opowiem, o co chodzi z tymi zdjęciami, po co i w ogóle. I będzie fajnie, mam nadzieję. Więc tak, szykujemy się szybko, szybko. Brokułka. Chciałam powiedzieć, że to nie, że ja jestem taką matką, która wciska dziecku do śniadaniówki brokuły. Tylko Sonu, jak się go pytałam, co chce, to mówił brokułki, pomidorki, jabłko i kulki ryżowe, więc mówisz, masz. Spóźnię się, ale y, czemu ja to zaczęłam nagrywać? Bo chciałam wam pokazać po prostu przegląd mody koreańskiej, co matki Polki, znaczy matki Koreanki <laughs> noszą, kiedy zaprowadzają dzieci do przedszkola w okresie letnim. Bardzo typowa sprawa. Czy to widać? Nie widać tego. Widzicie to? Takie sukienki, worki. Takie to są sukienki, worki, prawie do ziemi. Zanim byłam mamą, to sobie myślałam, matka, jak one się mogą tak ubierać, a teraz sobie myślę, że nie ma wygodniejszej rzeczy na świecie. Więc to był przerywnik modowy, albo raczej niemodowy. Uwaga! Przeszłam transformację z matki Koreanki w nie wiem, w matkę Polkę. Chciałam wam się tylko pochwalić, że mam wreszcie, nie widać, że mam wreszcie nie całkiem za krótkie spodnie.
Kupiłam je na koreańskiej stronie internetowej, która nazywała się sto siedemdziesiąt cztery, z ubraniami dla wysokich kobiet. W Polsce, ale wiatr we włosach. Uh. Nie wiem, czy w Polsce też należę do wysokich kobiet, ale w Korei tak. W Korei powyżej metr siedemdziesiąt to już się jest wysokim. Jeszcze, jeszcze parę lat temu nie było szans kupić takich spodni. Trzeba było być skazanym na chodzenie w za krótkich albo kupowanie w sklepach dla obcokrajowców w Seulu, ale teraz już coraz więcej jest takich sklepów. Ja mam metr siedemdziesiąt, powiedzmy dwa, to zawsze wszystkich zaskakuję na spotkaniach autorskich. Wszyscy się dziwili, że jestem wysoka, a myśleli, że jestem niska. Więc bardzo jestem ciekawa, czy wy też myśleliście, że jestem niska? Czy to tak wygląda z tej perspektywy? Może za wysoko, może za wysoko kamerę trzymam i jakbym tak chodziła z kamerą na dole, to byście myśleli, że jestem wyższa. Tak czy inaczej, nie jestem ani niska, ani przesadnie wysoka, chociaż w Korei należę do tych wysokich. Wśród kolegów i koleżanek Sonu na przystanku tylko jedna mama jest ode mnie wyższa. Muszę się jej zapytać po prostu, gdzie ona spodnie kupuje, bo zawsze ma dobre. Musiałam przerwać swoje wywody, żeby dojść do stacji metra. Kontynuując ten niezwiązany z odcinkiem temat, to kiedyś, zanim wymyślono te sklepy sto siedemdziesiąt cztery na przykład, albo jest też taki sklep sto siedemdziesiąt sześć, ale te ubrania są chyba wszystkie takie same i przypuszczam, że w ogóle z Chin, czyli do jeszcze niedawna wyższe kobiety po prostu nosiły męskie spodnie, co jest bardzo niefajne. Miały taką możliwość często, bo budowa kobiet w Azji często jest taka, że biodra nie są aż takie szerokie jak u Europejek na przykład i mieszczą się w, w męskie spodnie. Ja nie mogę sobie ponosić spodni mojego męża. Niestety. Chociaż może i stety. Na tych stronkach dla wys-, o, wjeżdża moje metro szybko. Na tych stronkach dla wysokich kobiet też szyją wszystko na dość wąskie biodra, więc na trzy pary spodni, które kupiłam, tylko te były dobre, bo są takie rozciągliwe. Przyjeżdża moje metro, więc ja teraz zakładam słuchawki i wyłączam się na godzinę dwadzieścia minut. Dziękuję, do widzenia. Ale ludzi! Odjechało mi metro, to sobie do Was pogadam, jeszcze chwilę nie słyszę. Tak, chichrałam się całą drogę w metrze, mimo że musiałam stać. Postałam sobie, ale przynajmniej w doborowym towarzystwie. Ostatnio Wam mówiłam, że lubię jeździć metrem, bo słucham sobie podcastu o historii Korei. Niestety już cały przesłuchałam i na nowy odcinek muszę czekać do poniedziałku, ale mam w zanadrzu coś innego i też trochę podcastowe. Słuchałam sobie całą drogę yy, audiobooka Joanny Okuniewskiej. Bardzo lubię, nie wiem, czy lubicie, nie wiem, czy w ogóle ktoś mówi na nią Joanna, zawsze wszyscy mówią Okuniewska, prawda? Tak, słuchałam sobie moje przyjaciółki idiotki. Było super. Bardzo lubię książki.
które są zabawne. Ten audiobook jest w ogóle czytany przez autorkę, więc jeszcze lepiej. I słuchałam go na aplikacji Bookbeat. Polecam, bo jest super. Znajdziecie tam więcej książek do słuchania oczywiście. Nie tylko takich śmiechowych jak moja. Są też poważne, są też o Korei. A skoro już mowa o Korei, jesteśmy na tle mapy koreańskiego metra, nie, na tle mapy stacji Sindorim, to z kodem kimchi możecie testować tą aplikację przez trzydzieści dni za darmo. Link w opisie, ja też sobie teraz słucham i jest fajnie. Szybko tak gadam, bo ja zawsze wszystkiego słucham na przyspieszeniu i teraz tego mojego audiobooka też słuchałam na przyspieszeniu, bo tam jest opcja, żeby sobie zwiększyć tempo. Nawet można tak bardzo zwiększyć, że mówi się takim chomikowym głosem i wiele osób mi też mówiło, że słucha moich odcinków na przyspieszeniu. Ciekawe, jak wam się słuchało tego szybkiego fragmentu teraz. Dobrze, muszę wrócić do normalnego tempa mówienia. Wracam do słuchania, czeka mnie jeszcze piętnaście minut jazdy metrem. Dojechałam, muszę znowu pamiętać, żeby <laughs> nie mówić szybko bardzo. Yy, jesteśmy w Seulu, w jego dzielnicy Hongdae. Zaraz wyjdziemy na górę, bo jesteśmy pod ziemią w metrze. Wyszliśmy z podziemi na górę, od razu się można pośmiać. Wiem, że to jest normalne amerykańskie określenie, ale mnie jako Polkę bawi ten napis, który widzicie. Yy, tak, jesteśmy na stacji Hongdae i nie powiedziałam wam, po co tutaj przyjechałam, po co jechałam całą drogę. Chociaż wspominałam, że to ma być filmik związany z przygotowaniami do pracy. Otóż w przyszłym tygodniu, czyli w tym, którym to oglądacie, jak to już oglądacie w środę, to ja już tam jestem i sobie pracuję. Zaczyna się moja praca taka jak w zeszłym roku, czyli tłumaczenia na targach żywnościowych, czyli po prostu idealna praca dla kogoś, kto lubi jeść. Będę tam tłumaczem dla polskiej grupy i teraz w ogóle zaczyna się taki okres, zaczyna się taki okres letni, gdzie wbrew pozorom jest więcej pracy dla osób, które na przykład yy, tłumaczą albo w ogóle robią coś związanego z wyjazdami, z nauczaniem języków. Dużo, dużo też grup wyjeżdża teraz delegacje z różnych firm, więc potrzebują czasami nauczyciela i tak dalej. Ja bardzo lubię takie prace. I w zeszłym roku podczas tej pracy na targach zorientowałam się, a raczej uświadomił mi to polski ambasador, ale był wstyd. Poprosił mnie o wizytówkę, a ja powiedziałam, że nie mam, więc dzisiaj idziemy zrobić zdjęcie do wizytówki. To się może wydawać trochę dziwne, żeby w ogóle zdjęcie do wizytówki, ale ostatnio często w Korei ludzie na wizytówkach umieszczają swoje zdjęcia, szczególnie jeżeli właśnie pracują z użyciem swojej twarzy. Jak to ma miejsce w moim przypadku? Takie coś jest dobre, jeżeli bardziej niż ktoś z imienia kojarzy nasz twarz i jak tylko widzi naszą wizytówkę, to, to wie, kim jesteśmy. Ale zdjęcia na takich wizytówkach nie mogą być takie, wiecie, jak zdjęcia do dokumentów. Muszą być takie bardziej luźne i miłe z wyglądu. I ostatnio w Korei bardzo modne są studia, które robią profil foto, czyli takie zdjęcie profilowe jakby, takie jak profilowe na naszą klasę kiedyś, tylko że profesjonalnie zrobione. I tego nie można zrobić u zwykłego fotografa, bo on nam zrobi takie do dokumentów, ale są specjalne studia, które zajmują się tym profil foto. Ja to widziałam na jakichś YouTube Shortsach czy na TikToku i postanowiłam tutaj po to przyjechać, żeby potem sobie tego zdjęcia móc używać właśnie do wklejania do C V, do, do wklejania na wizytówkę, do jakiejś internetowej wizytówki i tak dalej. Więc dzisiaj idziemy robić takie zdjęcie, a poza tym to tutaj gdzieś, skoro to jest Hongdae, skoro to jest Seul, to tutaj gdzieś może będzie jakiś sklep, w którym stacjonarnie znajdę też spodnie dobrej długości na siebie i może jakąś koszulę. Więc może się tym zajmiemy, jak już zrobimy to zdjęcie. Teraz się muszę cofnąć, bo idę w złym kierunku. Przyjechałam tutaj godzinę wcześniej, nie wiem po co, więc chyba wykorzystam ten czas, gdzie tutaj jestem, na jakąś kawę. Tylko znowu jesteśmy w Seulu, w Hongdae. To jest taka dzielnica, w której kawiarni jest niesamowicie dużo, ale te najlepsze są otwarte od dwunastej. A jest jedenasta. Więc tak, dzisiaj idziemy do studia fotograficznego i zobaczymy, jak nas tam pani sfotoshopuje. Bo właśnie to nie tylko robienie zdjęcia, ale tam podobno też mocno idzie Photoshop w ruch, ale tak ładnie. <laughs> Więc zobaczymy. Tu, tu, tu. Festiwal polskich nazw w Seulu. <laughs> Jeszcze tylko Sanok. A rzeczywiście jesteśmy w Hongdae. Wtedy to też było Hongdae, jak mijaliśmy kiedyś taki napis Sanok. O, doszłam do tej fajnej ulicy. Tu jest nawet reklama tego mojego studia. Zobaczcie, o takie zdjęcia mi chodziło, jak mówiłam, że mają być miłe zdjęcia. Takie, takie chcę chyba. Nie no, może za bardzo. Tu jest tak, że można się zapomnieć, że jest się w Seulu. Mamy taką ulicę. O, widzę, że nie tylko ja tutaj nagrywam wszystko. <laughs> Mamy taką ulicę, gdzie są różne kawiarnie, tego typu sprawy. To jest jedna też z tych ulic, co ze świecą po prostu szukać koreańskiego jedzenia, ale same piekarnie, bułeczki, chlebki, kawki. Czy wy widzicie tego królisia tam na górze? <laughs> Tam jest chyba kawiarnia z tym króliczkiem. Tutaj w ogóle bar więcej niż kawiarni jest takich fotostudiów. Na przykład zobaczcie tutaj. Mamy fotostudio do robienia sobie fotek samemu, że wrzuca się banknot czy tam monetę i robi nam ileś tam zdjęć pozowanych, takich śmiesznych. Tam jest kolejne studio i tu jest kolejne studio i pewnie jeszcze z trzysta innych i po drugiej stronie ulicy też jest ich masa. Teraz są też takie studia, że idzie się, wynajmuje się na godzinę, płaci się za to trzydzieści złotych i mamy studio z takim przyciskiem i robimy sobie sami fotki. To jest dobre, ale ja bym chciała skorzystać z tego photoshopowego <laughs> tutaj talentu, dlatego idziemy do takiego z obsługą, nie do samoobsługowego. Tam jest kolejne fotostudio i tam kolejne. No po prostu Koreańczycy lubią foteczki.
O, i tu kolejne. I tam takie ładne z chmurkami. Chmurki często są w tych studiach. Ja nie wiem, jak one się tu utrzymują, bo są niesamowicie drogie są czynsze podobno. A przecież na takich samoobsługowych fotkach za, nie wiem, trzy tysiące wonów się mało zarabia, więc nie wiem, jak to działa, ale może dlatego, że to jest bezobsługowe. Jak na osobę, która nagrywa się codziennie i gada do kamery, to może to być dziwne, ale bardzo nie lubię, jak mi się robi zdjęcia, więc prawdopodobnie będzie bardzo dziwnie dzisiaj, ale idźmy w to. O, tu są fotki, które robią w tym studiu. Zobaczcie, wszystkie są takie fajne, nawet jest jedna jakaś nie tutejsza dziewczyna. Takie by do mnie pasowało, ale chyba na wizytówkę to się nie nada. No nic, zobaczymy. To chyba tutaj. Zobaczcie, w koreańskich studiach zdjęciowych zawsze jest tak, że wszystko tutaj jest, łącznie z prostownicą do włosów, suszarką, szczotką, nie wiem, gumkami do włosów, płynem do soczewek, wałkami. Więc ja się tutaj szybko przygotuję i jedziemy. Nawet jest woda i czekoladka. Są tu też ubrania, żeby sobie y, pozować na przykład w koszuli. I nawet jest taka toga, jak ktoś chce zdjęcia ukończenia szkoły czy coś takiego. Się przebrałam w międzyczasie, bo miałam dwa zdjęcia, więc mogłam dwa mieć i pani już mi wszystko zedytowała. Siedziałam obok i mówiłam, że tutaj chcę chudziej, tutaj chcę grubiej. I w ogóle można sobie tutaj kupić ramkę na zdjęcie, można sobie kupić nawet taki mini notesik na swoje zdjęcie, żeby dać komuś. Albo taki, albo takie twarde coś. Nie mogę mówić, bo jem cukierka. Ale patrzcie, pan mi tutaj dał swoje zdjęcie. Znaczy moje zdjęcie, nie swoje zdjęcie. Pan mi tutaj dał moje zdjęcie, żebym sobie mogła zrobić fotkę na fotozone, czyli przy kwiatkach. Wysłałam mamie, mówi, że ładnie. Nie wiem, teraz muszę jechać z taką siatką do metra. Ja chciałam tak naprawdę tylko pliczek, bo mi te, te, te żywe niepotrzebne, może dam mężowi. Mama się chyba bardziej ucieszy, więc dam mamie. I dostałam też plik wszystkich niesfotoshopowanych. Tutaj naprawdę jest napisane, że I love you just the way you are, co jest jedną wielką ściemą, bo pani mi odchudziła policzki. Ale nie no, nie bardzo jakoś, więc było okej. To miał być vlog moich przygotowań do pracy, więc przygotowanie do profilu mojego, powiedzmy, bo to nie tylko do, do nauki będę używać, ale do tej mojej pracy YouTube'owej też się to przyda. Jest. Teraz się przyda jakaś bluzka w miarę normalnym rozmiarze. Dużo centrów handlowych tu jest. Mam jeszcze trochę czasu, zanim będę musiała jechać do domu, ale nie dużo, więc to będzie szybki szpir. Oczekiwania, rzeczywistość. Schowam sobie to do torby.
Bo trochę dziwnie <laughs> nosić siebie w torebce. Nie wiem, czego oczekiwałam. Oczekiwałam jakichś cudów, bo widziałam te zdjęcia osób na Instagramie i te zdjęcia mi się wydawały takie naturalne, takie, takie, takie luźne i wydaje mi się, że tutaj po prostu cudów się za wiele nie zdziała, tylko osoba fotografowana musi mieć to coś, ten luz i swobodę, żeby ładnie wyjść na zdjęciu, tak wiecie, tak, tak jakoś, nie wiem, fajnie. No nie wiem, czy jestem zadowolona, nigdy nie jestem, ale mama powiedziała, że ładnie, tego się będę trzymała. Wysłałam też mężowi, liczę na podobną odpowiedź. Mogłabym iść po bluzkę w takie miejsce, czyli do normalnego azjatyckiego sklepu, tylko problem z nimi jest taki, że to są bluzki wszystkie w jednym rozmiarze. Tutaj większość jest w rozmiarze jednym i to w rozmiarze S, więc ciężko jest coś kupić na siebie. I też często nie można w ogóle przymierzać. Ja się szczerze mówiąc nie spodziewam, że znajdę coś na siebie, bo zawsze jak jeździmy razem na zakupy, to nic nie znajduję, ale skoro, skoro już jesteśmy w tym Seulu i tu może być jakaś sieciówka znana nam, no to chodźmy. Bo sieciówki takie jak w Korei, sklepy ubraniowe z szybką modą, to jest coś rzadkiego. Oczywiście jest cała masa sklepów z szybką modą, ale to jest taka moda taka w małych partiach, bez możliwości wybrania sobie rozmiaru. W jednym rozmiarze tego jest masa w Korei, a takich zwykłych sieciówek prawie nie ma. Przyszłam do H and M-u. Jest naprawdę wielki, więc liczę, że coś tu jednak znajdziemy. Wygląda dokładnie tak jak te w Polsce. Chyba wszędzie na świecie tak samo wygląda. I taki sam jest powrót do mody lat dziewięćdziesiątych. To był zły wybór, ja nie jestem gotowa na modę z dynastii jednak. W Korei zawsze te wszystkie H and M-y są puste i wydaje mi się, że one są tutaj tylko, żeby był prestiż dla marki, ale nikt nie kupuje. I skończyłam z bawełnianą koszulką w paski, tylko dlatego, że ma takie super haftowane serduszko. Nigdy nie będę wyglądać profesjonalnie z tym moim gustem. Bez bluzki, z fotkami, ale nie wiem, czy takimi jak chciałam. Wracamy do domu. Mam pięć minut do metra. Co uważacie o takim robieniu sobie fotek? Te zdjęcia, które ja dzisiaj robiłam, ten pakiet kosztował jakoś ponad dwieście złotych dwóch zdjęć plus te wszystkie zdjęcia i kolejki tam są bardzo duże, w sensie, no jak ja się rozgaduję, to on postanawia, że przyjedzie. Nierozkładowo. Kolejki tam są duże, trzeba rezerwować z dużym wyprzedzeniem. Naprawdę popularne jest to studio, więc zastanawiam się, co o tym myślicie. Robilibyście sobie takie fotki? Niby to dobrze dla naszej pewności siebie, w sensie, znaczy po sobie widzę, że wcale nie, ale no, że mamy jakąś taką ładną swoją fotkę, ale z drugiej strony to, ile tam tego Photoshopa jest i że, że oni to robią tak wszyscy, a potem piszą na tej, yy, na tym zdjęciu I like you just the way you are, to jest takie troszeczkę zakłamane, ale co w dzisiejszym świecie nie jest, prawda? Z tym filozoficznym przemyśleniem zostawiam Was i wchodzę do metra chichrać się z moim audiobookiem.
O nie, jaka pognieciona. Nosiłam ją tak w pośpiechu rano i teraz mam pogniecioną sukienkę koreańskiej matki Polki. Idę po pana Sonu Wycieczkowicza. Jestem ciekawa, czy było fajnie i czy zjedzone jedzonko. Panie Sonu, fajnie było? <laughs> Ładne to zdjęcie, Sonu?
Tak.
Podoba ci się?
Nie ma mamy.
<laughs> Chyba ci się nie podoba. Chyba ci się nie podoba.
<laughs> Podoba.
O, dzięki.
Dużo.
Siemanko, widzimy się znowu. To już koniec tego vloga, w którym na początku zapowiadałam, że będzie to vlog z moich przygotowań do pracy i tak naprawdę nie zrobiliśmy nic związanego z pracą. Większość przygotowań odbyła się dzisiaj w kuchni, bo jako że mój mąż jeszcze dalej ma niesprawną nogę, musiałam nagotować na cztery dni, żeby jakoś sobie radzili tutaj beze mnie. Ale tak, znowu byście musieli oglądać, jak gotuję zupę z kości, więc wam oszczędziłam. Siadłam teraz do biurka, bo może uda mi się coś stworzyć, jakąś wizytówkę, którą wydrukuję sobie na zwykłej domowej drukarce i życzcie mi powodzenia w pracy. Wiem, że mi życzycie, bo jesteście zawsze bardzo fajni i mili, więc już Wam dziękuję za to. I tak, chyba trzeba kończyć ten odcinek. Przypominam też o kodzie do testowania aplikacji Bookbeat, link w opisie, kod też w opisie i na ekranie. Kimchi przez C H. I ja też sobie zaraz naładuję słuchawki, bo do tej mojej pracy będę mieć półtorej godziny, to tak przy dobrych lotach w jedną stronę, więc co się nasłucham, to moje. Kończę, dziękuję za uwagę, yy, napiszcie, że ładnie wyszłam, yy, pozdrawiam, do widzenia. <laughs> Tak, nie, no serio, no nie, nie piszcie, że nieładnie, bo będzie przykro, bo i tak już nie wiem, czy ładnie, czy nieładnie. Dobra, pa pa! Matko, jeszcze scena po papa, zapomniałabym. Sonu zjadł wszystko ze swojej śniadaniówki oprócz brokułów. Tak, i oczywiście pudełka zostały już przejęte na pudełka na klocki. Dziękuję za uwagę i pa pa! A tu co jest? Też klocki.